Wiele się wydarzyło, odkąd pokonaliśmy Zenohelda i wróciliśmy na Ziemię. Najfajniejsze jest jednak to, że teraz można korzystać z Baku Przestrzeni online na całym świecie. Dzięki temu dzieciaki ze wszystkich krajów mogą toczyć bitwy i ćwiczyć swoje umiejętności w bezpiecznym środowisku. Niestety nie wszystkim odpowiada świetna atmosfera w Baku Przestrzeni. Tajemnicze siły zła próbują do niej przeniknąć i przejąć nad nią kontrolę. Ale nie dopuścimy do tego! Bakugan bitwa!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, moc w sobie wielką masz. Świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, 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 to jest Bakugan.
A więc to tu ludzie przychodzą walczyć. Baku Przestrzeń. Ciekawe, czy ktokolwiek z nich odebrał moją wiadomość.
Bakugan Młodzi Wojownicy! Gość!
Cześć, piękna. Zgubiłaś się? Może potrzebujesz przewodnika?
Właściwie...
Chętnie oprowadzę cię po okolicy. <laughs> To jak? Chciałabyś?
Czy on próbuje przekazać mi jakąś zakodowaną wiadomość? No tak! Czy to ty otrzymałeś wiadomość, którą niedawno wysłałam?
Wiadomość? No tak, oczywiście, że ją od ciebie otrzymałem. To jak, chcesz przewodnika?
Arcale. Lina Isis. Mają całkiem spore umiejętności.
Co dalej? Ren, masz jakieś informacje o pozostałych szpiegach z Niti?
Jasne. Zrobiłem nawet małe zestawienie. Zenet Cirone, Jesse Glynn, Mason Brown. To pozostała trójka agentów, których wytropiłem.
Przepraszam za spóźnienie. Czekałem na Dana, ale się nie pojawił.
Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
Nic mu nie jest. Dzwoniłem do niego i jego mama powiedziała, że jeszcze śpi.
Pa, mamo! Chłopaki będą na mnie wściekli.
Karta otwarcia!
Bakugan! Bitwa! Bakugan start! Naprzód, Chaos Jetro!
Skąd taka ślicznotka ma takiego dziwnego Bakugana? Bakugan bitwa! Bakugan start! Naprzód, Subterra Laxtor! Supermoc aktywacja! Błysk oka!
Karta otwarcia start! Ratownik chaosu!
Supermoc aktywacja! Efekt miazgi!
Supermoc aktywacja! Burza iskier!
Da!
Coś się stało? Mam nadzieję, że nie dawałeś mi foru.
Chyba trochę zwiódł mnie jej niewinny wygląd. Już po tobie, mała! W tej rundzie nie będziesz miała szans, zobaczysz! Karta otwarcia! Ja! Bakugan bitwa! Bakugan start! Walcz, Subterra Laxtor!
Bakugan bitwa! Bakugan start! Dalej, Chaos Jetro! Supermoc aktywacja! Fala mocy!
I to wszystko? Supermoc aktywacja! Metalowy przełom! Metalowy przełom sprawia, że ciało mojego Bakugana okrywa metalowa zbroja, która bardzo skutecznie chroni go przed działaniem twoich kart otwarcia i supermocy.
Ciekawe, nawet bardzo.
Wybacz, ale chciałaś walki na serio. Karta otwarcia start! Aktywacja ducha! O tak! O? Jak to możliwe?
Supermoc, magiczne życie. Anulowałam twoją kartę otwarcia.
Poważnie?
Supermoc, aktywacja! Burza błysku!
Nie!
Koniec bitwy! Zwycięża Fabia Shin!
Najwyraźniej nie jesteś tym potężnym wojownikiem, którego szukam.
Biegnę! Okidoki!
Przygotowanie do procesu aktywacji. Uruchomienie za 5, 4, 3, 2, 1, start.
Mogłam się domyślić, że to oszust. Muszę znaleźć wojownika, który dostał moją wiadomość.
Witamy w Baku Przestrzeni.
Nareszcie dotarłem!
Życzymy miłego pobytu i pamiętaj, graj fair.
Ej, o co ci chodzi?
Bardzo przepraszam, ale to był niekontrolowany odruch.
To bolało!
<laughs> Nieźle tobą machnęła, zna się na rzeczy.
Cicho, nie musisz mnie dobijać.
Przepraszam, często przebywasz w baku przestrzeni?
Tak, czemu pytasz?
W takim razie na pewno będziesz wiedział, kto tu jest najlepszym graczem.
Nie chciałbym się przechwalać, ale spójrz na tablicę wyników. Kogo tam widzisz?
Dan Kuso. A więc spotkałam samego lidera.
Tak, zgadza się. Muszę lecieć, pa!
Czekaj, proszę! Dan Kuso.
Ren, mogę cię o coś spytać?
Wal śmiało.
W jaki sposób udało ci się namierzyć nitiańskich szpiegów?
Słuszne pytanie, Shun. To było bardzo proste. Z pomocą swoich Bakuganów neatiańscy agenci potrafią przenosić się z ich świata do Baku przestrzeni. Nie muszą korzystać z punktów dostępu, tak jak my.
Serio? Bardzo wygodny sposób.
To oznacza, że są w rejestrze walk, ale nie ma ich w rejestrze przybywających do Baku przestrzeni. Po prostu porównałem te dwa rejestry.
Jak ci się to udało? Te rejestry zawierają miliony nazwisk. Ich dokładne porównanie zajęłoby co najmniej tydzień.
No to miałem szczęście. Znalazłem tę trójkę w jeden dzień.
Sorki, ale przeprowadzałem staruszkę przez jezdnię.
No jasne.
Wiecie, co mnie spotkało? Jakaś nieznana dziewczyna potraktowała mnie jak worek kartofli.
Co? I ty się dałeś?
A co jej takiego zrobiłeś?
Nic, wpadliśmy na nią i łubu-dubu.
Musiała być jakąś mistrzynią kung fu, skoro była tak silna. Chociaż nigdy nie wiadomo. To była taka niepozorna brunetka o zielonych oczach.
Dan, czy ta dziewczyna chciała od ciebie coś konkretnego?
Tak, pytała, kto jest najlepszym zawodnikiem w baku przestrzeni. Zupełnie jakby nigdy wcześniej o mnie nie słyszała.
Dan, a może to była jakaś twoja fanka w przebraniu?
Chociaż gdyby była twoją fanką, to nie wylądowałbyś na ziemi, co nie?
Hej, Ren! Co się stało?
Podejrzewam, że ta dziewczyna może być kolejną neatiańską agentką.
Ale skąd takie przypuszczenia?
Neatianie są znani ze swoich umiejętności walki wręcz. A jeśli wypytywała o najlepszego zawodnika, to znak, że może planować porwanie Dana i zmuszenie go do sojuszu.
A?
Nieupoważnione wtargnięcie. Wykryto intruza.
Co? Nie wierzę, to znowu ty?
Musiała cię śledzić.
Przepraszam, Dan. Wiem, że się wpraszam, ale mam ważną sprawę, dlatego włamałam się do waszego systemu, żeby się tu dostać. Powiedz, Dan, udało ci się otrzymać moją wiadomość?
Jaką wiadomość?
Kim jesteś i czego tutaj szukasz?
Posłuchajcie, ja...
Pochodzisz z Niti, mam rację?
A więc ją otrzymałeś!
Daruj sobie, nie nabierzesz nas na swoje sztuczki.
Cześć, jestem Ren z Gundalii. My się chyba nie znamy, przynajmniej nie kojarzę.
O nie, spóźniłam się. Gundalianie już tu są.
Nigdy nie dostałem od ciebie żadnych wiadomości, jasne?
Znalazłam go, ale obawiam się, że ktoś mu nieźle namieszał w głowie. Jeśli pomagasz Gundalianom, to jesteś moim wrogiem.
Skoro jesteśmy wrogami, to nie puszczę cię wolno! Pora na pojedynek! Chwileczkę, zapomniałem, jak ty w ogóle masz na imię?
Pewnie dlatego, że się nie przedstawiłam.
Rozpoczynamy bitwę pomiędzy Danem Kuso i Fabią Shin!
Myślałam, że będziemy walczyć ramię w ramię, a nie przeciwko sobie.
Rano udało ci się mnie zaskoczyć, ale nie licz, że uda ci się mnie pokonać!
Pole walki, start!
Karta otwarcia? Ha! Bakugan, bitwa! Bakugan, start! Naprzód, chaos Fangoi!
O kurczę, ale ten Bakugan jest wielki!
Masz rację, prawdziwy olbrzym.
Wygrywaliśmy już z większymi. Naprzód, Drago!
Zaczynajmy!
Bakugan, bitwa! Bakugan, start! Naprzód, Pyrus Helix Dragonoid!
Poziom mocy 900? To musi być ten, którego szukaliśmy. Jestem tego pewna. Nie mogę uwierzyć, że stanął po stronie wroga. <gasps> Supermoc aktywacja! Spartanin Księżyca!
Supermoc aktywacja! Smoczy koliber!
Co?
Świetnie! Dan anulował jej supermoc!
Karta otwarcia, start! Reaktor chaosu! Jeszcze raz supermoc aktywacja! Śnieg Goliata!
Chyba jej nie doceniliśmy. Właśnie anulowała supermoc Drago.
Ha! Myślisz, że to mnie powstrzyma? Mam jeszcze masę porażających ataków! Supermoc aktywacja! Galaktyczny smok!
Co za niesamowita moc!
Poddajesz się?
Świetnie, Dan!
Brawo, Dan Super Szpak!
Karta otwarcia! Ha! Bakugan bitwa! Bakugan start!
Może jeśli go pokonam, przejdzie na naszą stronę. Bakugan bitwa! Bakugan start! Teraz ty, Chaos Merlix!
O rany, to jest dopiero prawdziwa pokraka, co nie, Drago?
Jaki by nie był, i tak go zaraz wykończymy.
Supermoc aktywacja! Magia pecha!
Zaraz, a co się tutaj dzieje?
Gdzie on jest?
Bądź czujny, Drago!
Pamiętam.
Drago! Dobra, supermoc aktywacja! Smoczy koliber!
Supermoc aktywacja! Kostka przeznaczenia!
O rany! Ciekawe, co to za niespodzianka! Supermoc aktywacja! Galaktyczny smok!
Nawet tego nie poczuł.
Dopóki kostka się obraca, żaden z twoich ataków nie zadziała.
I będzie się tak obracać bez końca? Kiedyś trzeba zakończyć tę bitwę!
Jeśli wypadnie twoja domena, twój poziom mocy spadnie do zera.
Co?
Masz szansę 1 do 6. Kiedy kostka się zatrzyma, poznasz swój los.
To Pyrus.
Moje kondolencje.
Moja energia!
Wytrzymaj, Drago!
Spójrzcie prawdzie w oczy. Tę bitwę już przegraliście. Jest za późno na użycie nowej supermocy.
Karta otwarcia start! Ring Zero!
Co? Karta otwarcia?
Ring Zero to karta komendy, która blokuje wszystkie aktywne supermoce przeciwnika.
Teraz nasza kolej!
Od początku grał kartą otwarcia, która anuluje moje supermoce. Ten chłopak ma niesamowity instynkt.
Teraz, Drago, kończmy to przedstawienie!
Danie Kuso, nigdy nie widziałam takiego zawodnika jak ty. Bakugan bitwa! Bakugan start! Chaos Aranaut!
On jest bardzo podobny do naszego pierwszego klonu.
Aranaut, chciałabym cię teraz poprosić o pomoc. Aranaut, pomóż mi pokonać Pyrusa Helixa Drago! Do dzieła! Gundalianie nie mogą go zwerbować!
Oczywiście. Jak sobie życzysz, księżniczko?
On umie mówić?
Najwyraźniej Nitianie, tak jak Gundalianie, mają żywe Bakugany. Dobrze mówię, Ren?
Tak. Masz rację, Shun.
A więc to jest prawdziwy Aranaut, od którego powstał nasz klon, a to oznacza, że pozostałe cyfrowe klony... <gasps> Na przykład Aquimos, Koredem, Hoktor są Bakuganami z Niti!
Czyli są naszymi wrogami?
No tak. Obawiam się, że to prawda. Co się stało, Shun? Czy coś cię niepokoi, drogi przyjacielu?
Wiesz, Ren, wydaje mi się, że coś tu nie gra.
Naprzód, Aranaut, do walki!
Szybki jest!
Drago!
Żałosne! Nie umiesz zadać zwykłego ciosu!
Nie odpuszczaj mu, Drago!
Co? Jak on to zrobił?
Myślałeś, że pokonasz mnie siłą mięśni? Żenujące.
Drago, nie poddawaj się! Wstań!
Czyżby uciekał?
Księżniczko, zestaw bojowy!
Mówisz, masz!
Crusher bojowy uruchomiony.
Zestaw bojowy start! Pokażemy im, na co nas stać! Pora na crusher bojowy! Supermoc zestawu aktywacja! Moduł Crushera!
Cel namierzony! Ognia!
Nic ci to nie da! Supermoc aktywacja! Hipertarcza Helisy!
Długo nie wytrzyma.
Czas pokazać nasz zestaw bojowy!
Jetcore uruchomiony.
Zestaw bojowy start! Naprzód, Jetcore! Supermoc zestawu aktywacja! Jetcore Delta!
Cel namierzony! O nie! Ognia!
Jak mogłam przegrać? Przecież walczyłam potężnym Aranautem.
Koniec walki! Zwycięża Dan Kuso!
Dan Superszpan górą!
Dan Kuso i jego Bakugan Drago są o wiele potężniejsi niż myślałam. Dlaczego walczą po stronie Gundalian?
Ha! Niech to będzie dla ciebie nauczka. W naszej Baku przestrzeni nigdy nie będzie miejsca dla wrogo nastawionych. I przestań wykorzystywać Bakugany do niecnych celów. Aha! A, znowu mnie upokorzyła!
Dan, ty niestety nic nie rozumiesz.
A?
Dan!
Ała, a.
Nic ci nie jest?
Chyba będę miał niezłego sińca. A? A gdzie się podział Shun?
Przed chwilą tu był?
Z nami.
Gracz, którego tak długo szukaliśmy, niestety nawiązał już współpracę z Gundalianami.
To co robimy, księżniczko? Może powinniśmy wracać do domu?
Nie, przecież nie wrócimy do domu z pustymi rękami. Dobrze wiem, co teraz zrobimy. Przekonamy Dana, żeby zawarł z nami sojusz i pomógł nam w walce.
Słuchaj.
Co jest? Proszę, proszę.
Bardzo chciałbym poznać twoją wersję wydarzeń.
Nie mogłem uwierzyć, gdy Dan Superszpan i reszta przyjęli mnie do grona wojowników. Chociaż z drugiej strony chyba nie zasłużyłem na ten zaszczytny tytuł. Muszę się jeszcze sporo nauczyć. Na szczęście Julie zaoferowała mi swoją pomoc. Ma ogromne doświadczenie w walkach z Subterrą, którym chce się ze mną podzielić. Koniecznie oglądajcie kolejny odcinek Zostać Wojownikiem! Bakugan Bitwa! To będzie jazda bez trzymanki!
Oddział zwierzaków z Cartoon Network przywróci przyjaźń między zwierzętami a ludźmi. Zostańcie z nami, żeby zobaczyć, w jaki sposób. Przed wami Hero 108 w Cartoon Network.